Dobra, jesteśmy. Nie wiem.
Co za miejsce? Myślisz, że ta woda jest dobra do wejścia tu?
Nie wiem, strasznie tu śmierdzi. W sumie weźmy to jeszcze ściekami, to się dziwić. Ale mają bardzo głęboko tą bazę pod tą ziemią.
Dobra. Ej, co to jest?
Nie wiem. Nie ma tułowia. Leży? Leży.
Tak.
Okej. Jeszcze jakiś...
Dobra. Ech. Tu też jakiś był.
Tak?
Mhm.
O!
Ej!
Są jakieś strony są strasznie słabe, a w sumie nie mają tułowia, to dlatego.
Dziwne.
No, dobra, płyniemy dalej. Gdzie to jest wejście? O, chyba widzę.
O, tam powinno być. Oj, strasznie tu głęboko jest. Drabina.
O! Uważaj. Dużo ich tu, no tak.
Dużo ich tu jest.
A to takie pełzacze, dobra. Tu jest chyba wejście. Uff, dobra, cicho, musimy być ciszej trochę, musimy być.
Chodźcie. Ale bądźmy cicho, bo coś tutaj może być.
Wiem. Dobra, to ty patrz na prawo, ja patrzę na lewo.
Szczerze, to jest najbrzydsza baza, jaką posiadałem chyba.
Dobra, no. No, okropne to jest. Wychylamy się. Nic nie ma po prawo. Patrz po lewo. Po prawo coś jest? Nie ma nic.
Co to jest? To wygląda jak jakiś teleporter?
Nie wiem. Ale tu tak śmierdzi, jak oni tu mogą żyć.
O co z tym chodzi? Hej!
Ale to jest chyba popsute. Co to robi?
Faktycznie. To po prostu chyba są jakieś klatki.
Zamyka! Jakieś klatki tutaj są, tak. Nic z tym nie ma?
Tutaj nic. Nic.
Okej, chodźmy, chodźmy. O Jezu. Co to jest narysowane?
Co to jest?
To jest ten kombinat z jakimś dzieckiem?
Możliwe, że tutaj faktycznie ci żołnierze mogą mieć jakieś dusze, a to Wallace nimi kontroluje.
No tak, ale wiesz. Nie mamy wyboru. Musimy, bo albo my umrzemy, albo oni umrzemy, albo oni umrą.
Mamy dwie tutaj strony do wybrania. Ja bym wziął tamtą, a ty byś wziął tamtą.
Dobra, no, to idź.
Idę.
I najwyżej potem wrócimy w to samo miejsce, jak coś znajdziemy.
Dobra. Coś tutaj jest? Cholera.
Nie ruszać się. Gdzie jest generał? Mówcie. Nie powiecie, ta? No dobra, no to już was koniec jest.
Nie miałem wyboru.
Mój Boże.
Co tam się dzieje? Co to jest?
Asher?
Co?
No, u mnie były zombie. To dosyć nieciekawe. A u ciebie?
U mnie są jacyś naukowcy, co nie chcieli coś za bardzo nic powiedzieć i biegali cały czas. I jeden kombinant.
A widziałeś tą szatnię tutaj? Czy stołówkę?
Coś tam się pali.
Co to niby jest?
Co jest?
A, po prostu gdy strzelałem, odbija się nabój i trafił w jakąś beczkę.
Aha. Dobra, idę tam do ciebie. Bo u mnie nic tam ciekawego nie było.
Spokojnie.
Tylko jakieś tam badania prowadzili na czymś. A ty co, się nieźle postrzelałeś? Gdzie ty jesteś? Tutaj?
Tutaj, gdzie ty byłeś.
Mhm. Ale to już tam.
O, jakaś inna pracownia. A rzecz chyba coś fajnego znalazłem.
Co?
Chodź.
Biegnę. No co takiego masz?
Spójrz, na tym komputerze chyba są informacje o tym generale.
Są. Dobra, jego imię to Kyle Stevens. Ma 47 lat, więc nie jest jakiś super stary, jak ten Wallace. To jest stary dziad, widziałem po twarzy. No i ogólnie jest generałem. Ma najwyższy stopień z wszystkich innych wojskowych. No i w sumie to tyle o nim piszę. I to, że on tutaj jeszcze zamieszkuje tą bazę.
Dobra. Rozwalmy to po prostu, żeby nie było o tym wiadomo.
No.
A tutaj można wejść na dół?
Co to jest?
Schodzimy tam?
Tu jest danger. Dobra, wchodzimy, no. Co, jest tam coś?
Tak!
Coś się słyszałem.
A tam jakiś słaby.
Co to? A, ten taki grubszy. A, ten słabiak jest. Już takiego dużo raz spotkaliśmy.
Dobra. Co to za jakieś rury?
Nie wiem. Jesteśmy chyba pod tymi. Jesteśmy chyba pod... Nie wiem, gdzie w sumie.
Że jesteśmy pod.
No pod tą bazą, no.
Musimy znaleźć wejście nad.
Musimy... No właśnie, na górę. Co to jest?
Tutaj.
Za dekoder jakiś.
Cały czas jakieś... Musimy się prześlizgać.
O. Tak zarośnięto, oni tak to zaniedbali. Jezus Maria.
Naprawdę.
Tu i tak śmierdzi. To jest najbardziej zaniedbana baza, jaką oni w ogóle mają. Pamiętasz to laboratorium Blue Mountain? Tam było tak ładnie zadbane wszystko.
Wiesz co? O!
Jakieś wenty.
Dobra. Daj mi chwilę.
O, co to jest? Jezu, ale to chyba ta woda promieniowania aż... Naprawdę, czujesz to?
No.
I słyszysz?
O Jezus, jak teraz my tam przejdziemy?
O Jezu, nie wiem. Widzisz te beczki? Może ustawimy jakoś i przeskoczymy.
Dobra.
Czekaj, to spróbuję wziąć je. Zrobiliśmy, chodź.
Dobra.
Uważaj, żeby nie spaść.
Ostrożnie.
I w sumie po co my tutaj przyszliśmy?
Nie wiem.
<laughs> Jesteśmy głupi jacyś. Dobra, chodźmy stąd lepiej, no.
No.
Uff, udało się. O, ale ładnie. Dobra. Czyli tu nic nie ma, najwidoczniej. O, widzisz tam? Musimy tam przejść.
Ja pier...
Ale my jesteśmy idiotami. Dobra, chodź, przestawiamy to szybko. Jest ostatnia, dobra. Możemy chodzić już, idź.
Dobra, wyciągam mój nóż.
Chodzimy.
O!
Otworzysz to? Czekaj, tu jest jakiś guzik, czekaj. Co jest?
Au! Otworzyło się.
O! Co to jest?
Jakie to wielkie.
Ogromne. Ogromne to jest. I co teraz mamy zrobić? Jest tu jakieś wejście do góry? Tutaj są jakieś drzwi, widzę, no.
Ja, tu jest jakieś drzwi.
One są zablokowane?
Tam. Nie da się to przełamać.
No. Nie wiem, gdzie jeszcze? Może po to da się wejść. Kurde. Nie da rady.
Chyba nie.
Tutaj może? Tak, to są jakieś... Może tu będzie jakaś drabina? Jest jakaś drabina? Czy coś? To?
Wiesz co? Poszukajmy, bo...
O!
O!
Jednak mają jakieś technologie, a nie taki smród sam. Dobra, jedziemy. Okej. Wywal to. Dobra. Teraz jedziemy tutaj.
I co teraz?
Widzę, widzę, no. No, co to masz?
Jest tam jakiś naukowiec, ale myślę, że nie musimy go zabijać. Po prostu...
No, dobra. Po prostu zasmokuj to i pójdziemy.
Dobra, otwórz drzwi tylko.
Dobra, to ja otwieram, ty rzucasz szybko. Dobra. Rzucaj. Chyba nas nie widzi. Dobra, chodź szybko, idziemy.
Możemy iść.
Chodź. Jest, udało się. No ja się nie skapnął, co zajęło.
No.
Jak się idiotów zatrudniają. Dobra, idziemy.
Szczerze, nawet że nie potrafią naprawdę zadbać o bezpieczeństwo, to już jest...
Nie dość, że nie umiem zobaczyć o swoją normalną bazę, to jeszcze o bezpieczeństwo za debile.
Ech.
Zatkane.
Spójrz. Przecież nawet tutaj bramki tutaj są.
No właśnie, wszystko porozwalane. Co to jest?
To jakieś... To jest krew?
Oni malowali krwią?
Nic tutaj nie było.
Co to jest? Jakieś ładunki wybuchowe? Jakieś piwo?
O mój Boże.
No, jak zwykle, chleją w robocie, no. Jakiś korytarz długi. O jest, tu coś będzie. Tutaj obstawiam, że tu coś będzie. Dobra, idziemy.
Chodź.
Idziemy, chodź. I co jest? Co to? Co to?
Rzuciłem tam granat, spokojnie. On dalej żyje?
To dalej żyje! On rzuca w nas! Co jest z nim? Jezu, ale on jest silny!
Że wytrzymał nawet granat?
I on rzucał jeszcze beczkami tak bez żadnego... Jezu. A taki szkielet to taki silny, Jezu.
Jadalnia?
Co to jest? A tu jest ciemno, to nie ma... Te światła nam tak naprawdę nawet nie świecą prawie.
Tak. O, jakiś kolejny. O mój Boże, a tu to w ogóle.
I to jest baza, w jakiej trzymają generała? Taka obleśna cała?
To musi być tylko wizualne.
Może oni to robią tak jakby wiesz, żeby przykryć, to nikogo nie ma już. Od dawna.
Kłódka?
No i co ona chroniła?
Nic tu nie wiem.
Nie wiem, ta baza się wydaje jakaś bezsensowna w ogóle.
Tamte drzwi co?
Co to jest? Aha!
Czyli...
Zrobiliśmy kółko. Czyli trzeba chyba iść tam.
Chwilę.
Nie, tam też byliśmy już.
Tak. Nie no, tam byłem ja i myślałem, że... Boże, pój... A no tak, zapomnieliśmy zobaczyć tamtej strony. Tam tylko próbowałem zombie.
A, no tak. No, dobra, to zaraz tam pójdziemy. Mi się wydaje, że tylko to jest taka podpucha i tu jest jeszcze dalsza baza. Bardziej rozwinięta niż to.
Może to była... Może po prostu chcieli nas zająć teraz.
Nie wiem, może oni wiedzą, że jeszcze tu jesteśmy.
O, są drzwi jakieś. A nie.
Gdzie?
Zamknięte.
Aha.
To samo miejsce.
To jest ostatni pokój, jaki on może być. Ja już go sprawdzałem, ale nie wiem. Chyba tu i może tylko być, nie? Ten generał. Otwieraj. Nie ruszaj się! Stój!
Gadaj nam. Wszystko, co wiesz.
Gdzie jest Wallace?
Nic wam nie powiem. Odpuśćcie sobie, k***y. Bardziej wiarygodne jest to, że świnie zaczną latać, niż to, że wam cokolwiek powiem.
Gadaj, albo cię zastrzelimy. Ja nie żartuję.
Myślisz, że tak się tylko z tobą bawimy? Myślisz, że nie jesteśmy w stanie cię zastrzelić?
Czekaj, daj mu powiedzieć.
Dobra.
Myślisz, że powiem ci coś ważnego? <laughs> Pocałuj mnie w dupę, nic ci nie powiem, wkrótce oboje zdechniecie.
Nie pozwalam mu tak mówić.
Podjąłeś dobrą decyzję.
Ale idziemy stąd. Czemu nie było żadnych obok niego żadnych ochroniarzy? O co chodzi?
Myślisz, że to pułapka?
Nie wiem, chodźmy. Czy to pułapka, czy nie?
Chyba nie, ale wezmę po prostu granat na wszelki wypadek.
Okej, idziemy. Chodź. No nie wygląda na razie, żeby coś było tutaj.
Coś cicho.
Za cicho. Widzisz to?
Wiesz co?
Cicho, bądź cicho, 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 cicho. Nie reaguje. Ale on urósł, pamiętasz, go widzieliśmy ostatni raz? On był taki mniejszy był, a teraz jest ogromny.
Eee!
Próbujesz go zawołać?
Chciałem w niego rzucić. Przejdź po cichu.
Jakby nas nie słyszał. Chyba go nie rusza.
Chodź.
Halo?
Nie, nie podpływaj tam do niego.
Co mamy z nim zrobić? Przejdziemy, może u niego po prostu przejdziemy.
Przepłyniemy obok.
Ale on jest przeogromny.
Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Ale on tak się zmutował aż, tak strasznie.
Ech.
Jesteś.
Dopłynąłem.
Nie reaguj dalej. A ty tutaj jesteś aż. Dobra, bo ja mam po drugiej stronie, bo ja cię szukałem. Dobra, chodź, idziemy obok niego, czy go strzelamy w końcu.
Dobra, wiesz co? Nie, zostawmy go. Czy cię powaliło? Chcesz się bić z taką gigantyczną bestią?
No, nie zabijemy go faktycznie, chodź, idziemy. Trzeba by było co najmniej na niego jakieś działo lotnicze albo coś takiego. To jest przeogromne.
Co to jest? A, to wejście.
I on jeszcze nie reaguje, idziemy od niego, nie? Ale co to jest?
Nie mam pojęcia.
To jest, jak my już go widzieliśmy, ale on tak urósł? Od czego?
Chwila, daj mi... Coś tutaj widzę. Asher.
Co?
<laughs> Już co mam.
O, widzę. A nie wiem, czy go zabiję. On podszedł bliżej.
O nie. Strzelać jeszcze raz?
Nie wiem, próbuj. On nie reaguje, on nas nie atakuje. Nie! Nie! Uciekaj!
Uciekaj do środka!